W poprzednim odcinku.
Gdzie może być ta ławka?
Ty, to jest ta ławka, posłuchaj.
Ty, to chyba ta ławka, ty.
Ty, ale...
Zobacz, widać. Będziesz ty dzwonił?
Dobra, to Nie, dobra, weź ty zadzwoń.
No dobra, no trudno, no to będziemy szukać, no. To na razie, do widzenia.
No i co on powiedział? Mów, co on...
Słuchaj, on powiedział, że on chce okup.
On chce okup?
I tak, on po prostu żąda 4 flaszki wódki w jakimś tam śmietniku przy Fieldorfa, wiesz gdzie? Tam przy takim bloku.
No i śmietników jest sporo. Czyli co? Czyli on chce po prostu dostać 4 butelki wódki za to...
I wódki za dalszą informację, gdzie już jest nasz Janusz.
Aha, i już tam będzie informacja pewnie koło śmietnika.
Gdzie jest Janusz, tak.
A powiedział, gdzie ta kartka się znajduje?
Pod kamieniem jakimś przy śmietniku.
Dobra, wiesz co? Idź do samochodu, pojedziemy na tego Fieldorfa, a ja lecę...
No. A ty jedź, kupisz tą wódkę.
Tak, i czekaj na mnie w samochodzie i wtedy jedziemy na tego Fieldorfa. Dobra, ja lecę kupić.
Dobra, dobra, dobra.
Posłuchaj, ty to kupiłem już te flaszki, zobacz.
No. No myślę, że może być.
Cztery żołądkowe kupiłem, ty. Myślę sobie, ty, o, to jest ten śmietnik, co mówił ten gościu.
No.
To posłuchaj, wiesz co, zostawimy wtedy.
A wskazówka miała być pod kamieniem, tak?
Tutaj. O wskazówce on mówił, że kolejna wskazówka, gdzie w ogóle Janusz będzie, tak, ta informacja, bo tak jak gadałaś z nim, gdzieś pod kamieniem, szukaj tu kamienia.
Pod kamieniem. No, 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 no. Jest, tam jest kamień.
O kurczę.
Jest i kartka, super.
Jest, zobacz. Jezu, może wreszcie naszego Janusza znajdziemy.
I to jest
Lokalizacja Janusza w pustostanie koło parku.
to.
Musimy się wracać do parku, dawaj, wracamy do parku.
Uuu. Dobra, dobra. Ty, to tam, ty.
Ty, to jest ten pustostan, to jest tutaj, ty.
Janusz!
Janusz, gdzie jesteś, Janusz?
Janusz!
No matko, ty, ja nie, to miał rację, jest, zobacz.
Ty, chodź. Chodź, idzie. Zobacz. Zobacz, ty, gdzie ty byłeś, chłopie?
Gdzie ty byłeś? Czemu ciebie nie było?
Nie wiem, jaki zanik pamięci mam.
O mój ty losie, chodź, idziemy do domu.
Chodź, opowiesz nam. Janusz, co z tobą było?
Janusz, co z tobą?
O kurczę, przypominam sobie. No to co, spotykamy się w pustostanie na to mocne chlanie. No, to na razie.
Serdecznie zapraszam do subskrypcji i pozostawieniu dzwoneczka na tym kanale, by pozostać na dłużej z tą super pozytywnie zwariowaną rodziną.